80 widzisz? Do mocno shamuj 2 lewy lekko późny. Przechodzisz szczytem 5 prawy max. 100 widzisz. 100 widzisz? Do mocno shamuj 4 minus lewy tnij błoto. Do shamuj 3 plus prawy szybki przytnij błoto. 20, 5 minus lewy długi zahacz spróbuj max. 100. 100. Schamuj 4 lewy zahacz, zacisk do 3. Do mocno schamuj 2 prawy nawrót, długi zakaz cięcia. 30. 5 lewy max. 40. 5 lewy max. 40. Schamuj 4 minus prawy pełny zakaz cięcia. 5 lewy max. 40. Trzymaj prawą. 4 plus lewy, koniec zahacz. Przechodzi w 4 minus prawy szybki. 80. 5 minus lewy, spróbuj max. 40. 5 minus prawy podwójny szybki. 100. 100. 6 lewy max. 50. 5 prawy szybki, do mocno shamuj 3 minus lewy. 20, 3 prawy. 3 prawy. 50. 6 lewy max. Przechodzi 6 prawy max. 70. Do mocno shamuj 2 prawy z drogi, zakaz cięcia. 5 prawy długi max. 80. Do bardzo mocno shamuj 2 prawy zahacz duże błoto. Przechodzi 2 lewy bardzo długi błoto. 30. 6 lewy tnij duże błoto. Przechodzi 5 prawy zahacz błoto. Przechodzi 5 lewy tnij błoto. 30. Mocno shamuj 3 minus prawy nie tnij. Przechodzi 6 lewy max. Przechodzi 6 prawy, spróbuj max. Do mocno shamuj 2 plus lewy.
Za szczytem 3 prawy zahacz błoto. Przechodzi 5 lewy max. 50. Schamuj 4 lewy, może szybki, długi. Przechodzi szczytem 5 minus prawy, krótki, szybki, nie tnij. 40. Schamuj 4 minus prawy. 40. Schamuj 4 minus prawy. Przechodzi 4 lewy dłuższy, wybija. 30. Mocno schamuj, hak lewy bardzo ciasny, zakaz cięcia. Do 2 prawy, zakaz cięcia. 6 lewy max. 50. 6 lewy długi max. 50. Mocno schamuj, 2 prawy mostek. 40. 4 minus lewy krótki przytul, spróbuj max, 200 widzisz. 200 widzisz. Do mocno schamuj, 6 lewy przechodzi w 4 prawy krótki, przytnij może szybki. 6 lewy do 4 prawy krótki, przytnij może szybki. 5 lewy max, do schamuj 4 prawy późny. Przechodzi w 4 plus prawy szybszy, tnij błoto. 4 lewy, 4 minus lewy wolniejszy. Do mocno schamuj 2 prawy. Uważaj, uważaj, nie przeginaj. 2 prawy. 2 prawy. 5 prawy krótki max. Spokojnie. Przechodzi 3 lewy tnij duże błoto. Przechodzi 3 prawy tnij duże błoto. 40. 5 minus prawy przytnij. Przechodzi w 4 prawy zahacz. 3 lewy długi, raczej nie tnij duże błoto. 50. 4 prawy zacisk 50. 4 prawy zacisk do 3, koniec zahacz. Przechodzi w 4 lewy późny, zahacz może szybki. Przechodzi 5 prawy max, 120. Prawy max 120. Do mocno schamuj 3 prawy duży syf. 3 prawy duży syf, 100. 100. Mocno schamuj 2 lewy przytul. 2 lewy przytul. 30. 4 minus prawy długi.
4 minus prawy długi, przechodzi, 4 lewy zahacz błoto, do zaraz schamuj 3 prawy, do zaraz schamuj 3 prawy. Przechodzi, 5 prawy krótki maks, 30, 6 prawy szybki, nie tnij krawężnik, 6 lewy szybki, 40, schamuj 5 prawy szybki, 40, 40 mocno schamuj, 3 minus prawy przytnij błoto, przechodzi, 3 lewy dłuższy, zacisk do 2, 5 prawy przytul max, przechodzi, 5 lewy max, 100 widzisz. 100 widzisz, odpuść 5 prawy bardzo szybki, przechodzi 7 lewy max, przechodzi 6 lewy spróbuj max syf, przechodzi 5 prawy szybki,
Dalej.
przechodzi 4 plus lewy lekko późny, zahacz, 40, 5 lewy do mocno samuj, 2 prawy zahacz błoto, 2 prawy zahacz błoto, 30, 7 lewy max, 30, 7 prawy przechodzi w 7 lewy, 50, bardzo mocno schamuj, 3 lewy, zahacz błoto, drzewa wolno, 50, 6 prawy max, 50, szczytem, schamuj 5 minus prawy szybki, 150, do bardzo mocno schamuj, opór lewy, zakaz cięcia, opór lewy, zakaz cięcia, 30, 6 prawy długi max, 30, mocno samuj, 3 prawy, przytul liście, przechodzi 3 lewy dni, piano shooter, 3 lewy, piano na shooter, 80 podbija, do hopa zgaś, 80 podbija do asfalt, asfalt, kurwa, 300, do bardzo mocno samuj, opór lewy, zakaz cięcia wąsko, uważaj, mamy błoto na oponach. Opór lewy bardzo wąsko, bardzo wąsko.
Dobra, dobra, dajesz. 40. Schamuj 3 prawy tnij. 40.
Masakra, kurwa.
Co?
Masakra z oponami.
O, 40. 7 lewy max. 40. 6 lewy zahacz, spróbuj max. Przechodzi 5 lewy, do schamuj zacisk do 4 ekstra długi. Lewy do schamuj ekstra długi, zacisk do 4. 30, mocno schamuj 3 prawy przytnij błoto. Przechodzi 4 lewy późny. Przechodzi w 4 minus lewy krótki. 30. 5 prawy, spróbuj max. Przechodzi 6 lewy długi max. 40. Do schamuj 5 prawy krótki szybki. Przechodzi 5 minus lewy dłuższy, do mocno schamuj 3 lewy. 50. 7 prawy max. Do odpuść 5 lewy szybki. 50. 5 minus lewy przytnij, spróbuj max późny. 50 widzisz. Do mocno schamuj 3 prawy. 30. 4 lewy zahacz max. 40. 7 prawy. 40 mocno schamuj 4 minus prawy zakaz cięcia. 4 minus prawy zakaz cięcia. Przechodzi 7 lewy max, do mocno schamuj 3 prawy zahacz błoto. 3 prawy zahacz błoto. Przechodzi 4 lewy szybszy zahacz. Do mocno schamuj 2 prawy nie tnij wolny. 50. 50. Do schamuj 4 lewy podwójny drugi zahacz. 80 widzisz. 80 widzisz, do mocno schamuj 2 prawy nie tnij, przechodzi 3 plus lewy, max ekstra długi. 3 plus lewy, max ekstra długi. 40, ekstra długi. 45 minus prawy, spróbuj max. Przechodzi 6 lewy max. Szczytem schamuj 4 lewy, później zahacz. 30, mocno schamuj 2 prawy. Mocno schamuj 2 prawy. Przechodzi 3 lewy przytnij błoto. Uważaj. 3 lewy przytnij błoto. Przechodzi 2 prawy późny. Późny zakaz cięcia.
40, za szczytem 25 lewy tnij błoto, spróbuj max. Do mocno schamuj 3 prawy przytnij błoto. 40 widzisz. 40 widzisz. 4 plus lewy przytnij z uwagą. Przechodzi w 5 prawy max, 40, 6 prawy max, 40 mocno schamuj, 3 lewe tnij szybki. 3 lewe tnij szybki, 30, 5 lewy krótki, spróbuj max, 40, 6 prawy długi, koniec przytnij. Przechodzisz szczytem 5 lewy, 50, 7 lewy max, 50, 7 lewy max, 40, mocno schamuj, 3 prawe tnij błoto. 30 siodło, 30 siodło, 100 widzisz podbija, 6 prawy max do lotnej. 100 widzisz podbija, 6 prawy max do lotnej. Okej.
Ja pierdolę. Kurwa.
Zwolnij, zwolnij. W lewo.
Widziałeś, co się działo?
No.
Masakra, ta guma w ogóle nie trzyma, kurwa.
Jezus, jak mnie suszy, nie mogłem mówić. Jak 11:39.
Na pierwszym ty dałeś dupy, na drugim ja, kurwa.
Dzięki.
Dzięki.
Poczekamy, czy jedziemy?
Zaraz neta odpada.
A, o.
Sorry mały za to.
Co?
Sorry za to.
A coś ty się przejmujesz? No to tak samo ja sorry za pierwsze. No jedziemy, Marek, no trzeba dojechać do mety i...
No nie no, spokojnie, nie?
No, no.
Ale strasznie go wyjebało, kurwa.
O.